Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym materiale pokażę Wam, co pojawiło się nowego w Construct 3. Jest to edytor siatki, tak zwany Mesh Editor, dzięki któremu możemy edytować krawędzie każdego obiektu typu kafelki lub po prostu sprite. Możemy nadawać jego kształty. No i zobaczymy, jak to wygląda. Więcej działania, mniej mówienia, także ja rozpoczynam nowy projekt. Stwórzmy. To sobie przesunę. Tak jest. <clears throat> Dobrze, dodamy sobie na początku kafelki. Wprowadźmy, otwórzmy w ogóle sobie jakiś tutaj o tego typu element. Na przykład niech to będzie ziemia. Ctrl X wycinamy, czyścimy, wklejamy Ctrl V. Dopasowujemy obszar edycji. Mamy taki oto kafelek powtarzalny. OK. Tu go rozciągnijmy, żeby to była platforma. Od razu dodajemy sobie solid. Za pomocą klawisza Ctrl dajemy tutaj oto wyżej, żeby tutaj było. O. I klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy mesh, tworzymy. Wprowadźmy przykładowo 12 kolumn na 8. Mamy taką oto siatkę. Proponuję odznaczyć to, żeby nam nie świeciło zielonym w oczy. I teraz na czym to wszystko polega? Zobaczcie. Możemy sobie przeciągnąć, nadawać kształty. Natomiast za pomocą klawisza Shift zwróćcie uwagę, że przestaje się naciągać tekstura. I to jest właśnie w tym świetne. Dzięki temu możemy nadawać kształty i stworzyć sobie taką oto niestandardową platformę. Stwórzmy teraz może po prostu jaskinię. OK. Do tego dodajmy nowy sprite. To będzie nasz mały player. 32 na 32. To niech to będzie głowa, tułów. Taki prosty gość.
Dopasujmy. To usunę. <clears throat> Tak jest, ok. Nadajmy mu może jakąś możliwość ruchu. Platformowa. Ok, no i sprawdźmy, jak wyglądają kolizje. Zobaczcie, po prostu to jest coś świetnego. Za pomocą po prostu edytora Mesh możemy tak ponaciągać siatkę, żeby otrzymać niestandardowy wygląd tego, co tu wstawiamy, wszystkich grafik. I to jest po prostu niesamowite. Jeśli już ustawiliśmy nasze grafiki, możemy za pomocą prawego przyciska myszy zatrzymać edytowanie po to, żeby móc po prostu przesuwać te grafiki. I w ogóle mam nadzieję, że wkrótce Ashley doda możliwość dodawania obiektów 3D, bo to byłoby w ogóle już super niesamowite. Tyle w tym materiale, taki krótki news. Do następnego, na razie, cześć.